Udało się i jeszcze tylko jeden koń. Podchodzi Fahad. I mamy wszystkie konie w maszynie startowej. I wystartowały. Równy start. Na prowadzeniu jest Fahad, ale tam walka o pierwsze miejsce. Wychodzi teraz Belinda. Belinda, obok niej Eukor, to on teraz prowadzi całą stawkę. Eukor na prowadzeniu, Belinda na drugiej pozycji. Jeszcze tysiąc czterysta metrów do celownika. Blisko Belindy jest tam Gracioso, na czwartej pozycji Fahad. Następnie Boginka, Czary Marsgór. Stawkę zamyka teraz Boginka. I na prowadzeniu cały czas jest Eukor. Na drugiej pozycji galopuje Belinda. Na trzecim miejscu jest w tym momencie Fahad. Eukor, Belinda, Fahad, obok niego Gracioso. Dalej przemieszcza się tam Zatoka Wenecka trochę do przodu. Na przedostatniej pozycji jest Czary Marsgór i stawkę zamyka Boginka. Ale cały czas na pierwszej pozycji galopuje Eukor. Konie są w połowie zakrętu. Eukor na pierwszej pozycji. Na drugim miejscu jest Belinda. Przemieszcza się już na drugie miejsce Fahad i tam po zewnętrznej atakuje Eukora. Fahad razem z Eukorem będą wyprowadzać na prostą finiszową. Na trzeciej pozycji jest Belinda. Przemieszcza się również Gracioso i prosta finiszowa. Na pierwszej pozycji cały czas jest Eukor. Na drugim miejscu galopuje Gracioso, już w zasadzie wyprzedza Eukora. Gracioso na czterysta metrów przed celownikiem galopuje bardzo dobrze, bardzo lekko. Gracioso, a na drugim miejscu jest Eukor. Jeszcze trzysta metrów do celownika. Gracioso oddala się od reszty stawki. Gracioso, Eukor, tam jeszcze rozpoczyna finisz Zatoka Wenecka, a przy bandzie jeszcze przemieszcza się Boginka. Ale ta przewaga tutaj maleje Graciosa. Jeszcze sto metrów do celownika. Gracioso na prowadzeniu. Walka o drugie miejsce. Gracioso wygrywa na drugiej pozycji. Walka. Gracioso pierwszy, na drugiej pozycji jest Zatoka Wenecka albo Fahad. I stawkę zamyka Czary Marsgór.
Grazioso, oznaczony numerem piątym, jako pierwszy minął linię celownika. Na drugiej pozycji tutaj walka była pomiędzy oznaczoną numerem szóstym Zatoką Wenecką, a oznaczonym numerem siódmym Facha.